Koniec roku jest zawsze dobrym momentem na podsumowanie ostatnich dwunastu miesięcy, ale też pokazania tych planów na najbliższy rok dwa tysiące dwudziesty. Rok dwa tysiące dziewiętnasty we Włókach był bardzo dobrym rokiem, jeśli chodzi o różne inwestycje, przede wszystkim inwestycje drogowe. Da-, daleko się tutaj podziały inwestycje dotyczące poprawy infrastruktury na drodze powiatowej trzydzieści zero dziewięć D w, we Włókach. Otóż inwestycja za ponad dwa miliony złotych się odbyła, która poprawiła nawierzchnię na całej długości w naszej miejscowości, ale też zostały wykonane już takie poprawki dotyczące poboczy, zjazdów. Ta inwestycja będzie kontynuowana w roku dwa tysiące dwudziestym za kolejne pół miliona złotych, więc tym samym we Włókach już pełna infrastruktura drogowa, czyli chodnik pełnowymiarowy, droga, pobocza, rowy będą zrobione, więc to jest jakby taki już przykład dobrej współpracy z samorządem. Tutaj starostwo powiatowe pozyskało środki z Funduszu Dróg Samorządowych, również własne środki przeznaczyło oraz gmina Dzierżoniów. Warto też wskazać, że frezowina z tej drogi poszła na drogi gminne, tym samym zostały utwardzone, więc tym samym też mieszkańcy często ten problem zgłaszały, tutaj udało się to poprawić. No nie ma też co ukrywać, że bardzo dobra wiadomość na rok dwa tysiące dwudziesty to jest pozyskanie środków z Funduszu Dróg Samorządowych na remont, przebudowę ulicy Widokowej we Włókach. Też inwestycja bardzo ważna, dwa przecinek cztery miliona w skali dwóch lat będzie wydane. Na ten rok dwa tysiące dwudziesty to jest milion dwieście tysięcy. Kolejne przedsięwzięcia infrastrukturalne, które we Włókach się odbyły, to też trzeba tutaj wskazać przede wszystkim zagospodarowanie gnejsów we Włókach, tak? Ten teren już został zakończony. Zwieńczeniem tego jakby całego okresu prac było zdobycie pierwszej nagrody w konkursie Piękna Wieś Dolnośląska w kategorii Najlepsze przedsięwzięcie odnowy wsi, co w pewien sposób też już pokazało, że ta praca została dostrzeżona nie tylko na forum takim lokalnym, ale przede wszystkim na forum naszego województwa dolnośląskiego. Kolejny przykład dobrej współpracy sołectwa Włóki z wieloma organizacjami, przede wszystkim Geopark Przedgórze Sudeckie, Polski Instytut Geologiczny, Uniwersytet Wrocławski. To jest pewna współpraca dotycząca pokazania gnejsów we Włókach jako dobrej współpracy między społecznością lokalną a tymi organizacjami i na przykład takim dobrym momentem była konferencja na początku września dotycząca geoproduktu. Były tam Włóki prezentowane jako dobry przykład tych inwestycji, więc to pokazuje, że nie tylko na wymiarze lokalnym, ale również w wymiarze ogólnokrajowym nasza, nasze gnejsy są dostrzegane. Tym samym jeszcze wspomnę, że była już międzynarodowa wizyta w tym roku z gości z Brandenburgii, ale też przede wszystkim studenci Uniwersytetu Jagiellońskiego przyjeżdżają tutaj do Włók, żeby to miejsce w pewien sposób zbadać od strony tej teoretycznej, praktycznej. No i też trzeba podkreślić, no najbardziej prestiżowa polska uczelnia przyjeżdża do Włók, to też jest dla nas wyróżnienie i też pokazanie, że właściwą drogą poszliśmy. Kolejne inwestycje za kilka lat na tych gnejsach będą też musiały się odbyć, tak? Bo trzeba sobie tutaj zadać pytanie i co dalej, tak? Czyli też musimy jakoś myśleć, żeby dalej to miejsce rozwijać, bo w pewien sposób może ten czar, ten urok może przeniknąć, może już nie będzie tak odwiedzany, więc też są jakieś pomysły, plany do tego, żeby dalej to rozwijać. No, nie ma co ukrywać, też bardzo się cieszymy, że we Włókach nie tylko przedsięwzięcia materialne się odbyły, ale również przedsięwzięcia o charakterze kulturalnym. Organizowaliśmy takie największe, to było piknik na Gnejsach, turniej pierwszomajowy, piłkarski połączony z piknikiem charytatywnym oraz odpust parafialnym, no i takie kilka jeszcze mniejszych lo-, naszych lokalnych, czyli na przykład Mikołajki, Dzień Seniora, czy wspólne kolędowanie. W sumie ponad dwa i pół tysiąca osób uczestniczyło w tych przedsięwzięciach, gości, więc to uważamy, że jest nasz spory sukces. No i też no, nie ma co ukrywać, kolejny rok to są też inwestycje, które trzeba w pewien sposób wpisać w krajobraz naszej miejscowości. Tutaj jednym z takich pomysłów jest dokończenie zagospodarowania stawów. Kolejny pomysł to jest odsłonięcie obelisku upamiętniającego pierwszych osadników, bo to jest też siedemdziesiąta piąta rocznica zakończenia drugiej wojny światowej i tym samym to jest też dobry moment do tego, żeby wspomnieć o ludziach, którzy tutaj przybywali na te tereny, tak? Ludzie, którzy w nowej perspektywie, często mający w swoich pamięciach, w swoich przeżyciach ogromną traumę wojenną, zaczęli budować podwaliny tej społeczności tutaj, tak? Zaczynali w pewien bardzo ciężki sposób konsolidować się, ale też z taką perspektywą, że mogą w każdej chwili opuścić tą miejscowość, więc tu też chcemy tych, w sposób tych, osu-, te, tych ludzi upamiętnić, bo to jest też dla nas jakby pewna lekcja, że kiedy jest fajnie, przyjemnie, to nie mamy takiej jakby potrzeby dostrzegania tego ogromnego trudu, zagrożenia, które wtedy się tutaj na tych terenach Włók rodziło, więc taki obelisk upamiętniający te osoby jest, uważam, jak najbardziej zasadny i chcemy też jeszcze bardziej upamiętnić te osoby, no, które już po prostu odchodzą ze względu na, na wiek i część, część tej wiedzy, tych, tych historii, tych wspomnień po prostu jest ulotna, więc mam nadzieję, że my będziemy dalej te Włóki w tym kierunku rozwijać. Na pewno cieszymy się z tych inwestycji drogowych. Mam nadzieję, że kolejne lata również też takie inwestycje będą jakby we Włókach realizowane. To są duże środki, nie ma co ukrywać. W tym roku ponad dwa miliony złotych ogólnie we Włókach zainwestowane. W latach kolejnych to jest około półtora miliona złotych. Kolejny rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to jest kolejny milion dwieście, więc to pokazuje, że cieszy, cieszymy się, że te środki przede wszystkim z Funduszu Dróg Samorządowych docierają. Często się mówi w telewizji, że to są ogromne sumy, a na takiej zwykłej miejscowości jak Włóki to dopiero się dostrzega, że to dzięki temu powstała ta droga bądź została dokończona, bo było to uzupełnienie tych wszystkich jakby planów wcześniej, które no nie mogły z różnych przyczyn być realizowane.